A my dzisiaj w przeddzień, jak co roku w naszej szkole, czytamy w naszej szkole. Bardzo serdecznie chciałem przywitać naszych zaproszonych gości, którzy skorzystali z naszego zaproszenia i będą Wam też dzisiaj czytać teksty Jana Kochanowskiego. Bardzo serdecznie witam panią Monikę Żur, dyrektor Wydziału Oświaty Urzędu Miasta w Zamościu. Jest nam miło, że pani dyrektor skorzystała z zaproszenia. Bardzo serdecznie witam pana Tadeusza Sałamachę, zastępcę dyrektora Lubelskiego Kuratorium Oświaty, delegatura w Zamościu. Bardzo serdecznie witam panią Aleksandrę Baranowicz, dyrektor Przedszkola Miejskiego numer siedem. Witamy również bardzo serdecznie pana Waldemara Leszczyńskiego, dyrektora Bursy numer dwa w Zamościu. Również mi miło powitać panią przewodniczącą Rady Rodziców Magdalenę Wirską. Hasłem dzisiejszej akcji są słowa pieśni dziewiętnastej Nie porzucaj nadzieję.
I chciałabym krótko tutaj powiedzieć, że we fraszkach Jan Kochanowski uczy mądrości życiowej, zachęca do doceniania zdrowia, ukazuje harmonię z naturą, przedstawia takie wartości i cnoty, które są istotne i dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku.
Fraszki to wszystko, cokolwiek myślemy. Fraszki to wszystko, cokolwiek czyniemy. Nie masz na świecie żadnej pewnej rzeczy, próżno tu człowiek ma co mieć na pieczy.
Na palcu masz dyjament, w sercu twardy krzemień. Pierścień mi, Hanno, dajesz, już i serce przemień.
Na nabożną. Jeśli nie grzeszysz, jako mi powiadasz, czego się, miła, tak często spowiadasz?
Jakoby też rok bez wiosny mieć chcieli, którzy chcą, żeby młodzi nie szaleli.
Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie, ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie dobre są, ale...
Choć się do najwyższej wzbije, a proste promienie ściągną pod swoje drzewa rozstrzelane cienie. Tu zawżdy chłodne wiatry z pola zawiewają, tu słowicy, tu szpacy wdzięcznie narzekają.
Ja, Panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a Ty mnie zdrowiem opatrz i sumieniem czystym, pożywieniem uczciwym, ludzką życzliwością, obyczajami znośnymi, nieprzykrytą starością.
Wysokie góry odziane lasy. Jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały, kiedy na statek człowiek mało dbały.
Teraz prawie świat się wszystek śmieje, zboża wstały, wiatr zachodny wieje, ptacy sobie gniazda omyślają, a przededniem śpiewać poczynają.
Będzie wesół, byś chciał i o wodzie, bo się czuje prawie na swobodzie. Ale kogo gryzie mól zakryty, nie idzie mu w smak obiad obfity.
A sam, jako trzeba, tykam się nieba? To jest ogień, on nieugaszony, złotego słońca, które nieskończony bieg bierząc, wrotne od początku świata, prowadzi lata?
Po chwili wiosna przyjdzie, ten śnieg znienagła zyjdzie, a ziemia, skoro słońce jej zagrzeje, w rozliczne barwy znowu się odzieje.
Bo z nas fortuna w żywe oczy szydzi, to da, to weźmie, jako jej się widzi. Ty nie miej za stracone, co może być wrócone. Siła Bóg może wywrócić w godzinie, a ktomukolwiek ufa, nie zaginie.
I złotymi gwiazdami ślicznieś uhaftował. Tyś fundament założył nieobeszłej ziemi i przykryłeś jej nagość zioły rozlicznemi. Za twoim rozkazem w brzegach morze stoi, a zamierzonych granic przeskoczyć się boi.
Człowiek w swej pieczy uczciwie, bez wszelakiej lichwy żywie, pobożne jego staranie i bezpieczne nabywanie.
On łąki, on pola kosi, a do gumna wszystko nosi. Skoro też się odprawiemy, komin w koło obsiądziemy. Dzień tu, ale jasne zorze, zapadłby znowu w morze.
Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. To tego, to owego, wdzięcznie obłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając.
Fragment trenu dziewiętnastego.
Teraz, mistrzu, sam się lecz, czas doktór każdemu, ale kto pospolitym torem gardzi, temu tak późnego lekarstwa czekać nie przystoi.
Ja bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim gościom, którzy tutaj zaszczycili naszą szkołę swoją obecnością i dzisiaj w tym dniu Narodowego Czytania byli z nami.